Hej, witam Was w pierwszym odcinku Movie Star Planet i właśnie się loguję. Okej, jesteśmy. Jak widzę, mam pocztę, przyjaciół i aktywność. I tak, mój kanał nazywa się Selena MSP. Selena dlatego, bo na MSP nazywam się Selena Gomez 52638. I tak, mam VIP Elite, więc na tydzień do środy będę mogła Was przyjmować, po środzie dopiero jak kupię sobie następnego VIP-a. I tak, sprawdźmy. 44, 2, kiedy ma się tu znajomych VIP i na ile masz VIP-a? Tak, przepraszam. Tak, pozdrawiam. Kiedy masz jeszcze znajomych? Alexa. Przepraszam, ale masz szósty level. I tak, właśnie. Znajomych przyjmuję od 10 levela, ale jeżeli mają powyżej 10, a wyglądają jak trzeci, czwarty, to nie przyjmuję. I właśnie kręcę to chyba piąty nawet raz, dlatego, bo wcześniej jak kręciłam, okazało się, że kręciłam na małym ekraniku i po prostu nie chciał mi się w ogóle wysłać ten filmik na YouTube i kręcę go dla Was drugi raz. No więc tak, to jestem ja, jak już pewnie zauważyliście. Oczywiście mam chłopaka, mam dwie przyjaciółki, takie no przyjaciółki, takie przyjaciółki. Nie takie, że dam pierwszą lepszą osobę. Dobra, to może oprowadzę Was trochę po moim profilu. Okej. Tak. Przeczytajmy sobie może moją biografię. Właśnie. Może napiszę, że nagrywam. Nagrywam. Mów się. Hej YouTube.
Okej, tak, mam na imię Aurelia. I kiedy przyjmuję do znajomych? Do znajomych przyjmuję wtedy, kiedy ktoś regularnie ogląda moje filmy i zawsze jest na bieżąco, ogląda moje arty i looki. Czyli tak, przyjmę was do znajomych, ale jeżeli nie będziecie regularnie oglądać moich rzeczy, lajkować i wiecie, będziecie w ogóle nie aktywni, to was wywalę. I tak, pozdrawiam Nikolę 1234. Okej. No właśnie, jest tam moja jedna z najlepszych przyjaciół. I tak, kiedy oglądam filmy? Filmy oglądam wtedy, kiedy napiszecie, że nam oglądała, inaczej nie wiem, że macie jakiś nowy film. I oczywiście, jeżeli wasz film jest gdzieś w top, to jest szansa, że jeżeli ma fajny tytuł, to obejrzę go. Dobra. Czy oglądam looki? Oglądam, ale musicie mi wysłać. Znaczy nie ma... W sumie nie da się oglądać looków, więc wysyłajcie mi, jeżeli zrobicie jakiś nowy i chcecie, żebym go obejrzał. Czy oglądam artbooki? Tak, artbooki oglądam codziennie, jeżeli ktoś mi zasmuca, obejrzyj mój artbook, obejrzyj mój artbook, to wtedy najzwyczajniej go nie oglądam. I tak, oglądam teledyski, ale nie jakieś głupie filmiki. No wyszłam sobie film, miałam nowy powiedzieć. Tak, może teraz jakieś nagrody. Filmiki nie będą trwały długo. Przepraszam, ja mogę, czy będzie wam to przeszkadzało za bardzo, jak tutaj w boczku będzie ten? Bo tutaj chcę mieć czas. Dobra, to nie wiem, jak to zrobić, żeby wam to jakoś nie przeszkadzało. To ja sobie tak to schowam. Okej, tylko tutaj ostatniej osoby nie będzie widać. Dobra, to tak. Możecie sobie oglądać. Ale możecie sobie oglądnąć moje nagrody. Dobra, przejdźmy dalej. Zastopujcie sobie, jeżeli chcecie się popatrzeć. Okej. No, ładujcie się.
Ja mam tutaj, więc to też wam włączę czas, żebyście widzieli. No i tutaj takie. Dobra. Oczywiście możecie mi wysyłać prezenty, jeżeli tylko chcecie. Jeżeli będę miała dużo prezentów, to zrobię filmik mega odpakowanie. Jeżeli chcecie, to napiszcie, czy chcecie jakąś jeżeli będziecie chcieli wymianę, to oczywiście się z wami wymienię. Dobra, to tak jeszcze wam pokażę może tutaj coś stąd. Okej, pokażę wam, no to jest jakieś nietoperzyki zwykłe, więc lajkujcie mi to. Tutaj macie księgę gości, więc wam tutaj pokazuję. Oczywiście myślę, że filmiki będą trwały około 15-10 minut. Nie chcę jakoś dłużej, bo potem jest problem z właśnie z wrzucaniem tego na YouTube. Jeżeli chcecie sobie coś przeczytać tak dokładnie, to sobie zastopujcie. Okej, dobra. Co? No dobra, nieważne. To sobie zobaczycie, jeżeli chcecie. Zdjęcia nie. Nie, nie, nie. No, filmy, moim ostatnim filmem jest Marzenie, więc zaglądajcie i oceniajcie. E-booki, no, moim ostatnim e-bookiem to było właśnie dla niego i dla Jaśka. Sorry, że tak mówię na ciebie. Czy na niego i Jasia. No, tu jakieś też luki, więc jeżeli lajkujcie mi tam, no, serduszkujcie mi. I właśnie ostatnio mi się spodobały te moje oczy są niebieskie. Sobie polecam wam tę piosenkę, więc sobie zobaczcie. I teraz wejdziemy do mojego pokoju. Okej. No, szybciutko pokoik. Jakaś dwie osoby chyba. Tak. Boże, mam nadzieję, że nie wszedł Jasiu. Nie no, lubię go, ale jakoś ten pewnie jak wejdzie, będzie pytał się mnie o kanał. Nie, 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 naprawdę, błagam.
No to tak. I mówię, że pod koniec każdego odcinka będę dawała grafy osobie, która będzie, dam jej grafa, osobie, która będzie najbardziej aktywna przez ten odcinek. A jeżeli już będzie tak, że będę miała tam ileś tam tysięcy, na przykład 20 tysięcy czy coś tam więcej nawet, to po prostu pod koniec odcinka będę też dawała jednej osobie, która mi tam wylosuje, będę dawała jej coś z listy. Tak, to jest mój pokój, ale oczywiście, żebym dostała tyle kasy, musicie oglądać moje filmy, więc zapraszam. Tak, to jest mój salon. Co chcę powiedzieć? O, Ariana. No dla ciebie. To jest mój ogród, obejrzyjcie sobie, ja jej odpiszę. I tak, pozdrawiam Arianę Grande. Pozdrowiona. Dobra. Okej, to jest mój ogród. Teraz wejdźmy do kuchni. Dzięki. Spoko w sumie powiedzieć. Spoko. W sumie powiedziała hej YouTube, co nie? Czy to mi to? Okej, to jest moja kuchnia. Boże, nie trącam trąbką. To jest mój pokój imprez. I ja mam coś takiego, że codziennie się ubieram w jakiś nowy ciuszek, więc róbcie mi looki, a może ubiorę się w coś, jakiś look, który wy mi zrobicie. No, okej. To jest mój pokój imprez. Okej, i tak. Bardzo mi się spodobała Ariana Grande, więc dam jej grafa. No nic takiego nie zrobiła, ale jakoś, no jakoś tak. Się tobie nigdy nie dam z tą trąbką. Więc tak, daję jej grafa i jeszcze nie mam tylu kasy, żeby kupować komuś coś z listy życzeń, więc kończę ten odcinek. I no, pa!